Jestem od niedawna singlem i stoję właśnie pod klubem, do którego zostałem zaproszony na urodziny koleżanki, na imprezę. I jest to pierwsze takie wyjście od kilku dobrych, dobrych miesięcy, publiczne moje, do ludzi. I czuję się bardzo niekomfortowo. Nie chcę tam wchodzić, nie chcę poznawać nowych ludzi, chcę wrócić do domu, do łóżka, do swojej książki i nie robić nic. Ale jak jesteś singlem i singielką i chcesz kogoś znaleźć w życiu, jesteś otwarty, masz otwarte serce, przepracowane swoje problemy, traumy i jesteś gotowy, to numer jeden zasada jest taka, że musisz wychodzić i poznawać ludzi. Mimo tego, że to jest niekomfortowe, mimo tego, że kosztuje cię to więcej niż spotykanie się z ludźmi, których już znasz do tej pory, niestety, musisz poznawać nowych ludzi. I to jest podstawowy błąd, który popełniają ludzie, którzy są singlami bardzo długo. Mówią, nie ma odpowiedniej osoby. Ja mówię, a ile osób w ostatnim miesiącu poznałeś? Dlatego zbieram się w sobie i idę tam. Stwierdziłem, że nagram się wam i może dla was będzie to inspiracja następnym razem, bo trochę piszemy w tych wiadomościach, sporo was jest w takiej sytuacji jak ja. Trzymam za was kciuki i wysyłam do was serce. Lecę.